To jest pierdolnięty naród, kurwa. Skurwiały rząd, kurwa. Jebana policja, kurwa. Cały ten zakon i kler. To kler to wykorzystuje religię dla własnych potrzeb materialnych. A głupie, kurwa, Poloki jeszcze im, kurwa, pieniądze płacą. Pierdolnięty naród to jest, kurwa. Kurwa mać, <laughs> pierdola. A to prawda. Nie dosyć, że dzisiaj na Krasińskiego mnie wkurwiły te siostry zakonne, bo chciałem, żeby mnie ostrzygły, nie? A one mówią, pan piwem śmierdzi. Ja mówię, co się to interesuje, mówię, kurwa, ja całą noc chlałem i dziwki ruchałem, ty kurwa ruro pierdolona. Nie udzieliły mi pomocy. To mają mieszkania, no i kurwa dały, a ja dziecko ulicy, co w krzokach śpie, gdzie się do. I one mnie odtrąciły jak psa te skurwysyńskie prostytutki jebane. Jakie to siostry miłosierdzia, to są sadystki. Pojadę na sądową albo na Ligota.
Jakie mi cukier pogadamy.
Albo do ludzi, mi ludzie pomogą. I dupę tu, kurwa. No nie, bo chciałem się, wiecie, chciałem się ostrzyc, doprowadzić.
I tak panem teraz. Zrobić tak, widzisz, coś.
Nie udzieliły mi pomocy, odmówili mi. I one się nazywają siostry miłosierdzia? To skurwysyństwo z Katowic, co mają mieszkania, wszystko przychodzą. A, i pomogą. Ale ja śpię na ulicy, kurwa, man. Ja dziecko ulicy widzę. Takiego właśnie powinni pierwszego przyjąć. To jest pierdolnięty naród, kurwa. Skurwiały rząd, kurwa. Jebana policja, kurwa. Cały ten zakon i kler. To kler to wykorzystuje religię dla własnych potrzeb materialnych. A głupie, kurwa, Poloki jeszcze im, kurwa, pieniądze płacą. Pierdolnięty naród to jest, kurwa. Kurwa mać, <laughs> pierdola. A to prawda.